Jak się czujemy? O, to też może być. Kto był fizjo dzisiaj? Nie tak dużo, to dobrze. My musimy Was nauczyć rozróżniać ból od dyskomfortu. To, że sobie pójdziecie do fizjo, powiecie, że boli mnie kolano, dostaniecie jakieś ćwiczenia i powiecie, dobra, byłam u fizjo, boli mnie kolano, wiem, co mam robić i sobie idziecie z tym. To nic nie daje. To trzeba coś poświęcić. I po to się idzie do fizjo, dostaje ćwiczenia, potem trzeba sobie założyć plan, kiedy będziemy je robili. Jest taki sport sobie wybraliście, koszykówkę, który obciąża co najbardziej? Kolana, plecy i kostki, achillesy i tak dalej. I musimy wiedzieć wszyscy, że są to takie części naszego ciała, które będą nas bolały na różnych etapach naszej kariery koszykarskiej. Teraz większość bólu bierze się z tego, że po prostu rośniemy, a chrząstki, czyli to, co znajduje się w stawach, rośnie wolniej niż kości. I czasami nas bolą te kolana. I żeby to wszystko działało i dobrze się rozwijało, musimy wykonywać pewne ćwiczenia. Jak w siłowni zobaczycie, na tych siłkach wszystkich, my nie każemy Wam wykonywać żadnych takich ćwiczeń, które Was pompują, bycie napompowani i tak dalej, tylko to są ćwiczenia, które wzmacniają Wasze ciało. I warto, żebyście je zapamiętywali, stosowali. To oczywiście jeszcze się dowiecie z biegiem dni na kampie, po co one są. Po to, żeby Wasze ciało, które nieważne ile macie lat tutaj, wszyscy tu jesteście w fazie wzrostu. Wszystkich Was jeszcze czeka ta najważniejsza, największa faza wzrostu, więc im wcześniej zaczniecie dbać o swoje ciało, je obudowywać tymi ćwiczeniami, które tutaj poznacie, tym będziecie zdrowszymi koszykarkami i koszykarzami. To jest na pewno, musicie to zapamiętać, że te ćwiczenia są po to, żeby wasze ciało bezpiecznie się rozwijało i bezpiecznie rosło. I musicie się nauczyć odróżniać ból od dyskomfortu. Ból to jest takie coś, że rzeczywiście mamy coś naciągnięte, mięsień, łydkę, dwugłowy, czworogłowy, musimy też wiedzieć, gdzie to jest. Jeżeli nas boli po jednej stronie, jest to taki ból, nazwijmy to nieregularny, że go wcześniej nie mieliśmy, wtedy trzeba reagować. Idziemy do fizjo, on nam mówi, co trzeba robić i robimy to. Nie jeden dzień, nie dwa, nie trzy, bo jak przestanie nas boleć po 3 dniach, to to nie jest znak, że mamy nie robić, tylko dalej to trzeba robić. Jeżeli ktoś raz w życiu skręcił kostkę, to już musi zawsze ją wzmacniać. Jeżeli ktoś miał raz problemy z kolanem, już zawsze musi je wzmacniać i tak dalej. Plecy, brzuch, te mięśnie głębokie, wszystko to musimy wzmacniać cały czas, bo od tego biorą się, od słabych pleców, brzucha biorą się mikrourazy. Ale to wszystko się oczywiście dowiecie. Nie chcę Was przytłaczać taką presją, ale chciałbym, żebyście nauczyli się rozróżniać ból od dyskomfortu. Ból właśnie to są takie bóle, tak jak powiedziałem, mechaniczne, kontuzje, urazy, a dyskomfort to są takie bóle, które będą nas spotykały jutro rano, są zakwasy i tak dalej. Większość tych bóli Większość tych problemów możecie pokonać przez rozciąganie, dobre przygotowanie do treningu. Dlatego zobaczcie w szatni, mamy rollery, mamy gumy, mamy takie te grzybki na stabilizację i tak dalej. To są rzeczy dla Was, żebyście przed treningiem sobie przyszli, tam z boku porobili różne ćwiczenia i wtedy to jesteście lepiej przygotowani do treningu, będziecie lepiej trenowali i te mikrourazy, które nazywamy zakwasami lub właśnie takim bólem potreningowym, miną. A jak będziemy trenowali po 5-6 godzin dziennie, to oczywiste, że będzie nas wszystko bolało. Rozumiemy?